Hej, witajcie, siemaneczko. Cześć, z tej strony Karol, kanał Dla Gentlemana. Witam, mała przerwa tygodniowa, już zbliżamy się do końca tych przerw. Nie ukrywam, troszkę mnie to też męczy, że nie mam czasu w tygodniu dla Was nagrać, chociaż bardzo jakiegoś krótkiego, prostego filmu, ale już za niedługo się to skończy. Witam Was. Dzisiaj nie będziemy rozwodzić się nad wielorakimi kwestiami związanymi z włosami czy z brodą. Po prostu przyjdę do Was z recenzją, ale oczywiście w której będzie wklecone troszkę moich technik, moich porad, jak układać włosy, a szczególnie teraz, kiedy nie ukrywam, mam je troszkę niesforne, bo długością już odrosły od ostatniego cięcia, no to muszę sobie z nimi jakoś radzić. I ten produkt, który dzisiaj zaprezentuję, myślę, że ze spokojem jest godny polecenia właśnie na takie obecne czasy, ale do nie za długich włosów. To jest pierwsza sprawa. Generalnie dzisiaj będziemy mówić o produkcie Firsthand Texturizing Clay, czyli typowa glinka, która na pierwszy rzut wybija sobie teksturowanie włosa, tak? Zadanie dla niej to jest właśnie to teksturowanie włosa, chwyt, naturalne wykończenie i tak dalej. Skąd w ogóle marka Firsthand się wzięła? Krótka historia, nie będę się tu rozwodził. Jest to kwestia, powstała w Stanach oczywiście i właściciele, twórcy wzięli sobie na piedestał za główne zadanie tworzyć produkty, a nie tyle co na nich tylko zarabiać, czyli na pierwszym miejscu produkt i my jako ludzie, a później profit. Generalnie jeszcze dodatkowo dochodzą do tego kwestie natury, opakowania po rebrandingu, który nastąpił gdzieś około dwóch i pół roku temu, powstają przy użyciu plastiku z recyklingu, tak? Jedno opakowanie to zrecyklingowana, tak, przerobiona jedna butelka mleka, tak, czy pudełko mleka, tak, butelka w Stanach Zjednoczonych. Więc tutaj też to ma się w głowie. Firsthand stawia nie tylko na właśnie odnawialne źródła, powiedzmy, nie produkcję kolejną opakowań, tylko właśnie odnawianie ich. Składniki są jak najwyższej jakości i sam produkt działa naprawdę bardzo fajnie na włosach. O tym wszystkim opowiem oczywiście w dalszej części wiwisekcji, recenzji, gwoli jak to sobie to nazywa. Zapach. Co możemy powiedzieć o tym zapachu? Ja mogę powiedzieć krótko. Zapach bardzo naturalny, zresztą Firsthand mówi o tym otwarcie, że nie używa tutaj sztucznych kompozycji zapachowych, tylko naturalne olejki, które występują w naturze. Jest to połączenie Drewna Palo Santo, lawendy i różnego rodzaju takich naturalnych właśnie nut, ale mnie kojarzy się najbardziej, na pierwszy rzut oka wybija się tutaj sok z aloesu, który jest jednym również z głównych składników, ale o tym będziemy mówić za chwilę. Co o konsystencji i aplikacji? Sama kwestia konsystencji, czyli jakby tego, co dla użytkownika w pierwszym momencie jest najważniejsze, bo oczywiście zapach też, ale jak użytkujemy produkt, to musimy go zacząć wyjmować z opakowania. I to wyjmowanie z opakowania, fakt, ten klej jest to typowa glinka, to nie jest pomada glinkowa albo pomada z dodatkiem glinki, to jest glinka i ta nazwa mówi to wprost. Więc tutaj zbicie produktu, jego, że tak powiem, ścięcie jest widoczne i wyjmowanie jest no takie w skali zero przecinek dziesięć na szósteczkę. Nie jest to wosk, ale czuć opór i produkt stawia opór przy wyjmowaniu. Rozprowadzanie na dłoni to już jest zupełnie inny temat, ponieważ kiedy produkt dostanie temperatury i te składniki zaczynają się aktywować i mieszać, on się ładnie zamienia w taką kremową na początku, a później praktycznie w niewidoczną substancję na dłoni. I to jest bardzo ważne, ponieważ Firsthand mówi o tym, że ten produkt ma być zastosowany na głowie, ale tak, abyśmy nic nie czuli, czyli możemy wystylizować włosy, ale tak jakbyśmy nie mieli żadnego produktu na włosach. I tutaj na pewno ta konsystencja jest bardzo ważna. Samo wchodzenie we włosy. Ja stosowałem go oczywiście przy włosach średnich, takich jak mam teraz, i to jest produkt typowo pod fryzury messy, czyli powiedzmy czy quiff, czy crop. Do czesanych bardziej będziemy szli w produkt typu All Purpose Pomade lub Clay Pomade, które recenzuję w późniejszych czasach. To są produkty typowo do dłuższych włosów, może nie typowo, ale bardziej nastawione do dłuższych włosów, a tutaj Texturizing Clay jest ustawiony właśnie do fryzur messy, messy look, taki wiecie, luźny, te fryzury, żeby były właśnie do przeczesania, ten chwyt, żeby był na dobrym poziomie i żeby można było powiedzieć, że no, czujemy się, jakbyśmy żadnego produktu nie użyli i żeby też ten produkt nie był aż tak widoczny. Wprowadzanie we włosy messy, ja generalnie wprowadzałem ten produkt w wilgotne, bo tak preferuję wilgotne włosy i suszę już z nim na włosach, ale dzisiaj i wczoraj sobie ułożyłem ten produkt troszkę inaczej, bo dałem pre-styler w postaci Lockhart Phenom. Później po wysuszeniu dałem właśnie tą glinkę Texturizing Clay i jeszcze na koniec dołożyłem troszkę Sea Salta, to czyli taki no, spray na bazie soli morskiej, który wybił jeszcze na objętości te włosy i mocniej wyciągnął tą teksturę. No myślę, że takie połączenie też jest tutaj taką ciekawostką. Ja zazwyczaj to sobie stosuję właśnie to w ten sposób, żeby te włosy zyskały taki mega naturalny look, wygląd.
Co jeśli można powiedzieć o wykończeniu? Bo to mamy, wiadomo, produkt matowy, więc wykończenie będziemy mieć naturalne. Tutaj o połysku ja bym nie powiedział, chociaż jak nakładałem sam produkt jako pre-styler i suszyłem go na włosach, delikatny połysk się wybijał. To było takie, no delikatne, to jest wykończenie naturalne. Tak bym to określił. W dzisiejszym dniu, tak jak to zastosowałem, czy w wczorajszym dniu, tak jak to zastosowałem, włosy są matowe, no powiedzmy naturalne, z takim ładnym, matowym wykończeniem, więc nie czuć tego produktu i przede wszystkim go nie widać. Jaki chwyt? Producent obiecuje średni. Ja nie mogę zupełnie się przyczepić do tej kwestii, bo no tutaj ten chwyt jest pomiędzy średnim a firm. To jest też kwestia tego, ile produktu użyjemy. Normalną sprawą jest to, że jeśli chcemy bardziej utrwalić fryzurę, to dołożyć po prostu trzeba tego produktu i wtedy możemy się tym cieszyć, tym mocniejszym chwytem. Oczywiście nie przesadźmy, bo tak jak zawsze powtarzam, lepiej małymi dziobami, a dokładać, niżeli walnąć duży i zmywać na nowo. Składniki. I tutaj chciałbym no, troszkę się rozmówić na ten temat, ponieważ tak jak mówiłem na początku, Firsthand stawia na naturalność. W pierwszych produktach przed reformulacją, zresztą jeden z nich nadal mam w swojej kolekcji, jest to Summer Pomade, która obecnie nazywa się Clay Pomade. Jest to bardzo ważna kwestia i producenci, założyciele Firsthand mówią o tym otwarcie, że tutaj key ingredients i honest ingredients, czyli te szczere składniki, jak pokazują na opakowaniu, są wymienione. Kiedyś, jeszcze do niedawna, pierwszy składnik był to, pierwszym składnikiem był sok z liści z aloesu. Obecnie widzę, że jest to woda i później sok z liści z aloesu, ale już na trzecim miejscu mamy glinkę kaolinową, mamy dwa woski, mamy wosk karnuba, mamy wosk pszczeli i olej jojoba, olej z pestek moreli, który właśnie da nam kwestię odżywczą dla włosów, ma, posiada dużo witaminy A, także naprawdę jeśli chodzi o składniki, tutaj no pierwsza klasa. Żadne parabeny, siarczany, żaden składnik nie jest testowany na zwierzętach i produkt również, więc możecie być pewni, że przy wydaniu tych pieniążków, jakie wydacie na dużą puszkę, po pierwsze, nie dość, że starczy na bardzo długo, bo produkt jest bardzo wydajny, to dodatkowo jeszcze nasze włosy, skóra na głowie będzie odżywiona, no, naładowana tymi składnikami i nie będziemy się borykali z jakimiś problemami, czy to swędzenia, czy też wysuszenia, czy jakiegoś innego rodzaju sprawami. Naprawdę, jeśli chodzi o skład Firsthand, tutaj no chapeau bas, ja zawsze ceniłem tą markę właśnie za to, a po reformulacji, po rebrandingu, tak, czy odnowieniu marki, to jeszcze poszło o półkę wyżej, o poziom wyżej, więc tutaj do tego nie mam się w ogóle do czego przyczepić. Sama kwestia produktu, zmywalności, zmywalność wodą lub najlepiej po prostu jedną pompeczkę szamponu zmyć ten produkt, no bo jak mówię, on jest na bazie wodno-sokowej, tak to nazwijmy, jest tam sok z liści z aloesu na drugim miejscu, ale no nie ukrywam, jestem zaskoczony, bo używałem już tego produktu. Ściągaliśmy ten produkt ze Stanów do Polski jeszcze kiedy nie było oficjalnej dystrybucji przez Kowa Supply i no tutaj powiem, te pierwsze wersje, te pierwsze występki od Firsthanda, no powiedzmy, to było coś innego. To była pomada naprawdę inna niżeli te, do których byłem przyzwyczajony, ale nie ukrywam, po rebrandingu poszło to jeszcze o poziom wyżej. Czyli podsumowując, co możemy wyciągnąć z tego produktu? Przede wszystkim fryzury typu messy. Jeśli nie chcemy, abyśmy czuli jakiś produkt na włosach, w sensie obciążali je, proszę bardzo, niewielka ilość tego produktu w zupełności wystarczy, żeby wyteksturować włoski ładnie, elegancko, żeby fajnie się prezentowały, a nie było widać na nich produktu. Tekstura na najwyższym poziomie tutaj naprawdę jest to topka i no powiem tak, porównywałbym tutaj na moich włosach oczywiście ten produkt do Texturizing Clay od Diamond Barber, bo również jest to produkt, który bardzo dobrze teksturuje moje włosy i dobrze się nadaje do nich, ale to już bym właśnie je na poziomie równym widział. Kolejna kwestia, wykończenie naturalne, czyli nie będziemy mieć żadnego połysku dodatkowego. Chwyt wystarczający, średni firm, ale bardziej średni. Zmywalność samą wodą, niesamowity zapach, fajny, naturalny przede wszystkim, ja bym tak powiedział. Troszkę mi się kojarzy z taką, no, wypadem do lasu, igliwiami, wiecie, tu są kilka nut naturalnych, przenika się. No i podstawa, czyli właśnie zrobiony z pomysłem ten produkt, made you in mind, jak to hasło mówi, czyli mamy Ciebie w zamyśle, czyli Ty jako klient, jako człowiek jesteś najważniejszy dla Firsthand i no, to opakowanie, które jest stworzone, wiecie, z recyklingu, wszystko wskazuje na to i idzie ku temu, że ten produkt jest bardzo dobrym kosmetykiem, ale nie tylko, bo ludzie, którzy go stworzyli, pomyśleli dookoła o wszystkim. Tyle jako marka, bardzo schludne opakowanie, bardzo ładna czcionka, wszystko jest czytelne i przede wszystkim nie ma żadnych, wiecie, niepotrzebnych grafik, płomieni, ognisk i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jeden lubi tak, drugi lubi inaczej, ale akurat wiecie, że prostota jest często bardzo dobrym rozwiązaniem, a dla mnie te opakowania bardzo fajnie się prezentują. I przede wszystkim każde z nich jest unikatowe, bo każde z nich w procesie produkcji może mieć swoje jakby takie, wiecie, no uszczerbki, nazwijmy to w cudzysłowie, ale będzie to nadawało im charakteru i każda z puszek będzie właśnie indywidualna i bo będzie inna. Generalnie produkt moim zdaniem kompletny do włosów krótkich, średnich, oczywiście bardziej do fryzur messy niżeli czesanych, a o pozostałych produktach od marki Firsthand na pewno poruszymy temat na kanale. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. No wiecie, lubię porozmawiać na temat tych kosmetyków, jest to moje zainteresowanie, moja pasja, więc no, przez to te filmy czasami trwają tyle, ile trwają, ale mam nadzieję, że docieracie do tych momentów. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na kolejny film za tydzień. Widzimy się. Trzymajcie się cieplutko. Na razie, cześć. Pa!